No cześć i czołem! Witam was tutaj, w tej magicznej kuleczce z rosołem. Co robię, dlaczego i po co i z czym to się je, już wam mówię. Jestem w Walii, w Pontypool. Właśnie zostałem już rozpakowany. Przywiozłem 1800, dobrze mówię? Pudełek. Nieważne ile, nie wiem. Przywiozłem bardzo dużo, bardzo dużo pudełek z grillem. Sezon barbecue już się zaczyna, więc zaopatrują się w grille, prawda? Słuchajcie, taki szybki filmiczek, bąbeliczek. Chodzi mi o... co mi chodzi? O Limited Company mi chodzi. O Limited Company mi chodzi. Słuchajcie, jakby tak nie mam, no czytałem o tych zmianach, które weszły, no i teraz tak. Jakie jest moje w sumie pytanie? Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak jest u was z waszą księgowością. Chodzi o to, o ten VAT chodzi, prawda? 16,5. Ewentualnie można zostać na dyszce, tak jak się było do tej pory, ale trzeba zrobić zakupy na firmę raz na 3 miesiące na kwotę 250 funtów. I teraz moje pytanie do ludzi, którzy prowadzą Limited, jest takie: jakie dostaliście informacje od waszych księgowych, księgowości, jakie wchodzą w skład właśnie produkty, które można zakupić oraz, wiecie, produkty, no nie wiem, no dodajcie jakieś szczegóły po prostu, bo ja powiem wam, jak jest z księgową, z którą ja współpracuję. Jest tak, że najpierw wysłała mi listę, potem się okazało, że jednak z tej listy to prawie większość to nie jest prawda. Oczywiście wszystko można wliczać w koszta firmy, czy to laptop, czy telefon, czy tam, wiecie, kurczę, nawigacja jako koszt i to się będzie liczyło do tego rocznego corporation tax. Tylko mi tu chodzi o te 250 funtów, które mamy wydać na firmę, żeby zostać na tej stawce 10% na VAT-ie. I Moja księgowa już mi powiedziała, że to są na pewno ubrania, można będzie wliczać. Nawet mi powiedziała, że mogą być to bardzo dobre markowe ubrania, żeby tam nie musi być wyszczególnione, że to są ciuchy robocze. My jako właściciele firmy możemy kupić sobie nawet garnitur Dolce i Gabbana, jak ktoś ma ochotę, bo musimy jakoś reprezentować własną firmę, prawda? Ale nie mogą być to żadne urządzenia elektryczne. No i tu właśnie moja prośba jest, że w komentarzach wypowiadajcie się na ten temat i dajcie znać, jakie macie informacje od waszych księgowych. Sorry, jestem taki trochę jeszcze, wiecie co? Już mi lepiej jest troszeczkę. Ale jeszcze mam zawalone nad oczami. Zaziębiłem się gdzieś, nie wiem jak, nie wiem dlaczego, ale tak się właśnie stało, że zaziębiłem się delikatnie. W sumie można powiedzieć, że może bardziej troszkę mocniej niż delikatniej, ale już teraz, już dzisiaj jest lepiej, chociaż mogłem spać jako tako. Bo przez ostatnie 3 dni to budziłem się w nocy i łapałem powietrza jak ryba. O, tak właśnie. Także tyle o mnie, a was proszę o pisanie tam na dole albo tam u góry, nie wiem gdzie. Możecie nawet wysyłać do mnie wiadomości z informacjami, ale dobrze by było w sumie bardziej w komentarzach, żeby inni uczestnicy mogli sobie w razie poczytać informacje, które byłyby przydatne jak i dla mnie, jak i dla innych. Bo słuchajcie, dlaczego tak pytam i bo, słuchajcie, księgowa no powiedziała, powinna mieć rację, ale początkowo też powiedziała inaczej i teraz już mówi inaczej. I jednak warto zapytać się o innych, jakie oni dostali informacje, bo słuchajcie, czym więcej zmian, tym więcej historii z różnych źródeł. Zaraz się okaże, że faktycznie można jakieś sprzęty elektroniczne wliczać, no i tyle. Kto to dzwoni?